No hejka kochani na moim kanale. Zapraszam Bliźnięta na czytanie na miłość. Bliźnięta to jest czytanie na październik 2023 roku. Czytanie ogólne, weźcie to co rezonuje, a resztę zostawcie dla tych, którzy mieli usłyszeć czytania. Dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i komentarze. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Osoby, które nie subskrybują kanału, zapraszam do włączenia subskrypcji, do włączenia dzwonka. Wtedy nie ominie Was żadne terminowe czytanie. No, energie są zmienne i czytania są na określony czas, więc dobrze byłoby otrzymać takie powiadomienie przed czasem obowiązywania czytania, niż otrzymać je w trakcie albo po, przypadkowo na YouTubie. Dobra, zaczynamy wobec tego, co w miłości dla bliźniąt na październik 2023. Bliźnięta, październik 2023. Bliźnięta. Okay. Ty w tej sytuacji, ty w tej relacji. 6 buław. 6 buław. Co pomaga lub co przeszkadza? Paź pentakli. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Arcykapłanka. I rada lub wynik 9 kielichów. 9 kielichów w tle. Raz, dwa, trzy. W tle rycerz mieczy. Rycerz mieczy, dwójka pentakli i król buław. Wow, ale romans. Szybki, namiętny romans, ale u części z Was to jest tak, że to jest romans Waszego życia, to znaczy wszystko po kolei. Dla części to jest romans Waszego życia, więc no po prostu jakby idziecie w kierunku osoby, której pragniecie, ale to tak bardzo szybko. Jesteście w swojej energii. Rycerz mieczy to jest Wasza karta bliźniąt. Biegniecie szybko, bardzo szybko, zamieszanie, wywołujecie zamieszanie, może nawet jakiś konflikt. Szybko, bardzo. To jest wyścig. Ruszacie do przodu, aby zdążyć do kogoś, za kimś. To ruszenie do przodu, no to może być, pojawiacie się nagle, nie wiadomo skąd, szybko, zawracacie komuś głowę i uciekacie.
Ale co robicie? No zawracacie głowę, no i spadacie, tak? Uciekacie szybko. No możecie zdążyć zrobić rzeczy, a możecie nie zdążyć zrobić rzeczy. Co się dzieje dalej? Żonglujecie między dwiema osobami. Tu mogą być dwie oferty pracy, między dwiema ofertami biznesowymi albo między dwiema osobami do relacji. Bardziej widać tu relacje, chociaż jest tu osoba króla buław, a król buław to nie dość, że archetyp kochanka, to jeszcze archetyp szefa może być też, ale raczej archetyp kochanka. To nie musi być szef, to może być po prostu kochanek, kochanka. To może być, tak jak powiedziałam, romans życia i dlatego sobie żonglujecie między dwiema osobami. Może jest tak, że tu jest sytuacja, w której wy jesteście, to jest część i że jest ktoś dla części singlów i dla części w relacjach, dlatego że pokazują się tutaj i takie, i takie energie. Ktoś, kto jest w relacji, jest w jakimś związku, no właśnie zmierza tak szybko w czyimś kierunku, albo no właśnie zrobić zamieszanie, namieszać, pojawić się, zrobić zamieszanie i ucieka, ale później rozdziela energię i czas na dwie osoby, czyli spotyka się. Czyli są tutaj spotkania z dwiema osobami, może ktoś z jedną żyje i mieszka, a z drugą się spotyka. Tutaj jest romans, tutaj jest... Słuchajcie, to jest też tak, że król buław jest osobą wielkoduszną i to jest osoba, która no jest nie tylko do romansu, bo może być i kochankiem, ale z tego romansu może być trwały związek. To jest też bardzo osoba ognista, przebojowa, dynamiczna, duża żarliwość, duża namiętność, duży ogień, no po prostu z tego to będzie duży ogień, tak? No tak. Będzie duży ogień z tego. A to jest co pomaga, co przeszkadza. Dobra. A czy coś dalej po tym ogniu? Dalej możecie kogoś wybrać, a z kogoś się leczyć, ale niekoniecznie, to jest za daleka energia. Patrzymy w październik. Moi drodzy, wasza, znaczy tak, wy jesteście w energii, nie w energii, a w sytuacji, w tej relacji sześciu buław, więc czujecie jakieś zwycięstwo. No, albo zwyciężyliście, bo podążaliście, tu zaraz coś mi się tutaj źle poukładało. No właśnie widzę, że odwrotnie to odłożyłam. To był rycerz mieczy, dwójka pentakli i król buław, tak to było. Mhm. I wy tutaj czujecie jakieś zwycięskie wyjście z opresji. Widzę, że to wasze raczej wyjście. To znaczy co? Ktoś został wybrany spośród wielu. Zostaliście wybrani z tłumu, albo to wy zdobyliście względy osoby, o którą się ubiegacie i stąd Był sprawdzian wartości, najwyraźniej ktoś zdał ten sprawdzian wartości, wyszedł z opresji, czyli ktoś został wybrany, a ktoś sam osiągnął względy drugiej osoby. No i tutaj są te względy, dlatego zaczyna się żonglowanie między dwiema osobami, spotykanie się z dwoma osobami. Tu jest sukces. Czujecie się, jakbyście wygrali jak na loterii po prostu. No może macie akurat możliwość bycia z dwiema osobami, czyli z jedną osobą na stałe albo z dwoma się spotykacie, no i obydwie jakby są dla Was na równi, tak przynajmniej póki co traktujecie i że czujecie się, no jakbyście los na loterii wygrali, no może tak być. W każdym razie no, pracowaliście na to, ale osiągnęliście, pomimo właśnie, że musieliście na to być może pracować, sami zapracować, to jednak osiągacie więcej niż się spodziewaliście i to jest o tyle, że być może nie spodziewaliście się, że się uda z tą drugą osobą, a tutaj z tą drugą też się udało. No i macie dwie. I teraz możecie żonglować, decydować, robić co chcecie. W miłości symbol wygranej w dziedzinie uczuć, związków i miłości. No, podchodzicie teraz do uczucia miłości z optymizmem. Czujecie się, jakbyście wygrali ten los na loterii. Zdobyliście względy tej osoby, którą chcieliście zdobyć, którą chcieliście być być może. Pokonaliście jakieś przeszkody, zatriumfowaliście. Jesteście podziwiani i jest to bardzo dobry czas też dla singli. Bardzo duże powodzenie w miłości, więc pewnie Was czeka to samo, co przed chwilą powiedziałam. Odnosicie zwycięstwo. Macie czas, miesiąc pełen dobrych wiadomości, można by powiedzieć. Możecie się spodziewać jakiejś nagrody, uznania za swoje wcześniejsze wysiłki, starania, za swoje działanie. Okazujecie radość, świętujecie też w gronie przyjaciół najbliższych. Co pomaga, co przeszkadza. Tutaj mamy rycerza pentakli, nie, pazia pentakli. Tu mamy pazia monet, tak? Uwiedzenie. No, pomaga, że ktoś was uwiódł, albo przeszkadza, że ktoś was uwiódł. Jednym pomaga, drugim przeszkadza oczywiście. Ale może przeszkadzać, mogą przeszkadzać kwestie finansowe, które wkradają się w relacje, czyli no, problemy finansowe albo czyjeś finanse. Tutaj przeszkadzają komuś, to przeszkadza, ktoś się w to wtrąca. No, w kwestii związane z finansami, jak się wkradają, to znaczy, że ktoś może mieć, jedna z tych osób może mieć materialne podejście, albo wy macie materialne podejście, czyli komuś może chodzić po prostu o to, co posiadacie. O to, co jesteście w stanie dać, o to, co posiadacie, o to, czym się dzielicie na co dzień, tak, że to są po prostu o rzeczy, o wartości, takie rzeczy, które są rzeczami po prostu wartościowymi, o to komuś chodzi, tak, może też i o pieniądze, że ktoś może mieć więcej, że ktoś może wydać własne i wasze, albo na przykład tylko wasze, no różnie to może wyglądać. W każdym razie A może komuś przeszkadzać to, że ktoś chce początkowo zacząć od przyjaźni, że pojawia się początkowo u kogoś takie uczucie tylko przyjacielskie, koleżeńskie, a dopiero za jakiś czas ktoś chce dopiero małymi krokami za jakiś czas, żeby to rodziło się w coś, przerodziło się w coś więcej. To mogłoby komuś przeszkadzać. No raczej Wam, bo Wy jesteście energią dosyć szybką, więc może ktoś chce wolniej, a Wy chcecie szybciej i to Wam przeszkadza. No może. W każdym razie to jest bardziej taka miłość, relacja powiązana z rozsądkiem, z relacją, jeżeli wróć, powiązana z rozsądkiem, z po prostu taka racjonalna decyzja, taka logiczna decyzja bardziej o byciu ze sobą, ale tutaj, moi drodzy, no co by mogło pomóc? No właśnie, mogłoby pomóc czasem to ten ruch małymi krokami, to poznawanie siebie powoli, czyli nie od razu, tylko tak powoli, żeby zdążyć tam się coś poczuć, żeby te uczucia zamieniły się w coś więcej, żeby wytworzyły się jak najwięcej więzi, jak najbardziej trwałych. I to byłaby taka relacja, miłość powiązana właśnie z rozsądkiem. I to pomogłoby, bo to mogłoby być wtedy trwałe, poważne na wiele lat. Gdyby było powoli, małymi krokami, to wy zdążylibyście się chyba w tej relacji po prostu, moi drodzy, poczuć. Poczuć, tak, że to jest miłość, że to nie jest coś takiego, co mnie dopadło na zauroczenie, zakochanie na krótko, tylko że to jest miłość, tak, że to się rodzi miłość. No, żeby to powstało, to muszą powstać więzi, a więzi nie powstają z dnia na dzień. Więzi nie powstaną w 6 miesięcy. No nie bardzo, nie. Nie ma szans. Dobra. Co dalej? No dalej jest... A, jeszcze może przeszkadzać tutaj, że ktoś zaczyna jakąś karierę, zaczyna coś, początkuje w jakiejś dziedzinie, w jakimś fachu. Być może nie ma to za dużych korzyści albo nie odnosi korzyści finansowych. No i to trochę właśnie przeszkadza, że jakby ktoś no nie jest jakby taki stabilny finansowo, ta druga osoba może nie być stabilna finansowo, może nie być jeszcze taka wypłacalna, może nie być płynności finansowej, może trzeba dokładać, albo po prostu osoba jakby się czegoś uczy i za bardzo z tego nic nie ma póki co. No może tak być. Co w nadchodzącej przyszłości? Tutaj jest arcykapłanka. Tutaj, moi drodzy, wychodzi na jaw jakaś tajemnica. No tak, pamiętajmy tam, że był romans, mógł być romans, mogło być żonglowanie dwoma osobami, dwiema ofertami miłości, relacji, uczuć, no i to wychodzi na jaw. Tajemnica zostaje odkryta, ktoś tą tajemnicę odkrywa. Ale widzicie, to jest przy tej szóstce, czyli przy wyjściu zwycięskim z opresji, czyli ktoś pomimo, że odkrywa tajemnicę, udaje się zachować coś. Odkrycie tajemnicy jest owszem, ale następuje spokój, szacunek, Jedynie no, następuje spokój, okres takiego szacunku. Jedynie co to będzie, może być jakiś problem u kogoś w sferze seksualnej. Albo ktoś nie będzie chciał za bardzo mieć tych kontaktów fizycznych takich od razu, już. No albo po prostu pojawi się u kogoś problem z tym i tyle. I będzie trzeba się problemem zająć. Może to być bardziej taka relacja, najbliższa przyszłość, przede wszystkim skupiona w tym związku, w tej relacji, w tej znajomości na rodzinie. Tu może być większe przykładanie uwagi do wartości duchowych. I czasem jest tak, że te wartości są stawiane na pierwszym miejscu. Dlatego ktoś może nie na pierwszym miejscu stawiać seks, cielesność, tylko właśnie wartości duchowe. W każdym razie, jaka jest przyszłość niedaleka tego? Rodzina. Rodzina, taka spokojna, rodzinna przystań, bez niespodzianek, bez problemów, pragnienie też czyjeś utrzymywania życia osobistego w tajemnicy przed społeczeństwem. Czyli pragnienie ukrywania tej drugiej osoby, ukrywania tego życia. Pytanie, czy to dobrze, czy to źle? To wszystko zależy. <laughs> No właśnie, bo jeżeli jest żonglowanie między dwiema osobami, to ktoś tutaj ukrywa, będzie chciał ukryć jedną osobę jeszcze, że ma, że się spotyka, że niby z jedną już jest, ale może będę chciał wymienić tą na tą, czyli znowu z tą być na stałe, a z tą niby żonglować tylko, czyli w sensie być albo nie być, albo być czasami. No i to może być problem, znaczy problem, to może być po prostu powód, dla którego osoba trzyma w tajemnicy swoje życie osobiste. Teraz tak, część z Was, tu ktoś może pozostać, zdecydować jednak być singlem, czyli być w statusie singla, singielki, ale spotykać się z dwiema osobami. Tutaj jest taka sytuacja, czyli to jest taki romans, to jest po prostu bycie kochankiem, kochanką, czyli fizycznie nie jestem formalnie w relacji żadnej sformalizowanej, nazwanej, że z kimś jestem razem, tworzę jedność, tylko po prostu występuję jako singiel, singielka, spotykam się z dwiema osobami różnymi, tak? I w tym momencie spotykam się po to, żeby przede wszystkim zrozumieć samego siebie, zrozumieć to, czy ja chcę być z tą osobą, z tą osobą, czy sam, czy sama, czy z kimś w relacji. Po prostu tu jest trochę też taki wybór, tak, czy taka chęć dowiedzenia się, tak, zrozumienia. Tu jest ponowne przemyślenie swoich próśb, oczekiwań, żądań pod kątem, pod względem znalezienia tej ukochanej osoby. Dlatego możecie zechcieć nadal zatajać pewne informacje właśnie w tym celu, tak? Że nie wiecie, nie jesteście pewni, czy to ta osoba, czy to jedna, czy to druga, czy to w ogóle żadna z nich. Tak może być. To może być romans, to może być, tak jak mówię, romans z dwiema osobami, ale tak naprawdę może nie być tutaj żadnych silnych uczuć do żadnej z nich, ale mogą takie uczucia się pojawić. Pojawiłyby się wtedy i pomogłoby to wtedy, kiedy małymi krokami byście się poznawali i zdążyli wytworzyć sobie więzi, zdążyli się poznać przede wszystkim. W radzie lub w wyniku jest 9 kielichów.
9 kielichów radzi Wam, żebyście sami sobie sprawiali przyjemność. No właśnie, więc tutaj no niektórzy pozostają w tej takiej energii. Oczywiście singiel może zostać singlem, jeśli tak zdecyduje, czy singielką jeszcze i się tutaj z dwiema osobami na razie póki co spotykać, bywać, pomieszkiwać. Natomiast w ogóle macie bardzo wiele zaoferowania. W wyniku tego wszystkiego ktoś, może i jedna i druga osoba ma dużo do zaoferowania, ale ktoś tutaj, kochani, się od innych izoluje, odgradza. No właśnie. Możecie to być właśnie wy, bo odgradzacie się, bo wiecie, że nie możecie pokazywać jednej i drugiej relacji, bo się jedna osoba o drugiej nie może dowiedzieć po prostu. Ale czasami jest tak, że ktoś się dowie, bo tak jak mówię, tajemnica zostanie odkryta, więc tutaj może ktoś się dowiedzieć o tym romansie, no i wtedy zostanie ta jedna osoba albo w ogóle zostaniecie singlem, singielką, też z tego powodu, że no tak żeście naromansowali, że komuś się to już nie spodobało, że jest tylko kochankiem, kochanką, a myślała osoba, że jest z wami w jakiejś relacji. Dziewiątka kielichów jest pozytywną bardzo kartą, dobrze prognozuje na przyszłość i jest zapowiedzią emocjonalnego spełnienia, więc to jest najważniejsze, że nawet jeśli teraz, w październiku, chcecie być singlem i singielką, to relacja, którą macie, czy relacje, mówią o tym, że któraś z nich jest zapowiedzią tego spełnienia, tego zadowolenia z życia, jakie wiedziecie. Będziecie zadowoleni z siebie, z równowagi. Tutaj będzie spokój, przyjemność fizyczna, satysfakcja, spełnienie marzeń, oddawanie się różnorodnym uciechom, korzystanie z życia. No, korzystacie w pełni w wyniku tego wszystkiego, albo z dwiema osobami, albo tylko z jedną, albo tylko sami, bo jeśli tajemnica wyjdzie na jaw, no to możecie zechcieć być sami. No, możecie nie zechcieć się tłumaczyć ani jednej, ani drugiej osobie, tylko powiedzieć, a piernicze, pobędę sam, sama, zobaczę, sytuacja się być może sama, jak wszyscy ochłoną, to sytuacja się sama rozwiąże, kto z kim będzie spełnienie marzeń i zadowolenie, emocjonalne spełnienie, a z kim nie. Może to być też trochę w ten sposób, albo dacie na przeczekanie w taki sposób, że wolicie pozostać singlem i singielką i zobaczyć, jak sytuacja się rozwinie. Z kim będzie dalej kontakt i możliwość spełnienia, a z kim nie. Może tak być. Dziękuję Wam, drogie bliźnięta, buziaki. Do następnego razu. Pa, pa.